Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj na kampusie Banacha, by rozpocząć nowy cykl filmów zatytułowany Jesienne spacery z kamerą na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Przygotowane materiały będziemy publikować w internecie przez 3 kolejne miesiące. Przeznaczone one będą dla osób zainteresowanych dziejami Warszawy, historią medycyny, a przede wszystkim dla studentów naszej uczelni. Dzisiejszy odcinek zatytułowaliśmy Centrum Dowodzenia Uniwersytetu. Omówimy w nim gmach rektoratu, centrum dydaktyczne, a także centrum biblioteczno-informacyjne. Te trzy budynki połączone ze sobą wewnętrznymi korytarzami tworzą swoisty układ nerwowy naszego uniwersytetu. Na początek naszego spaceru zatrzymajmy się przy kamieniu pamiątkowym uświetniającym założenie w Warszawie w roku 1809 Wydziału Akademicko-Lekarskiego. To właśnie od tej daty rozpoczynają się w naszym mieście dzieje nauczania medycyny i farmacji na poziomie wyższym. 211 lat temu czterej stołecznych lekarzy Jacek Dziarkowski, August Fryderyk Wolf, Józef Czekierski, Franciszek Brandt oraz jeden farmaceuta Józef Celiński utworzyło szkołę, której tradycję kontynuuje dziś Warszawski Uniwersytet Medyczny. Na pomniku widnieje powszechnie rozpoznawalny symbol medycyny laska Eskulapa oraz dewiza ludziom i ojczyźnie, odwołująca się do powołania i służby każdego absolwenta naszej uczelni. Budynek rektoratu naszej uczelni powstał w 2000 roku. Jego najbardziej charakterystycznym elementem jest szklana elewacja o zielonkawym odcieniu. Kolor ten doskonale komponuje się z sąsiedztwem Pola Mokotowskiego po drugiej stronie Alei Żwirki i Wigury, ale także z wszechobecną w dzielnicy Ochota zielenią. Centrum dowodzenia uczelnią szczególnie pięknie prezentowało się w majowy wieczór 2019 roku, kiedy udało nam się je dekoracyjnie podświetlić na potrzeby Nocy Muzeów. Warto także przypomnieć, że poprzednia siedziba rektoratu, jeszcze w czasach funkcjonowania w Warszawie Akademii Medycznej, mieściła się w przedwojennym budynku przy ulicy Filtrowej. Natomiast przed II wojną światową dziekanaty Wydziału Lekarskiego i Wydziału Farmaceutycznego Uniwersytetu Warszawskiego znajdowały się w Pałacu Kazimierzowskim przy krakowskim Przedmieściu. Zapraszam Państwa teraz do środka i skierujmy się od razu na pierwsze piętro do sali Senatu. Sala Senatu jest najważniejszym pomieszczeniem na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Odbywają się tu posiedzenia, podczas których decydują się sprawy finansowe, kadrowe, a przede wszystkim naukowe uczelni.
Na katedrze znajdują się miejsca dla władz w osobach rektora i prorektorów, natomiast w kolejnych rzędach usytuowane są fotele przeznaczone dla dziekanów i prodziekanów wydziałów, kierowników ważnych jednostek uczelnianych oraz przedstawicieli studentów. Pomieszczenie jest też bardzo bogato dekorowane. Nie mogło w nim zabraknąć godła uczelni, czyli orła w koronie, trzymającego w szponach laskę Eskulapa oraz berło rektorskie. Na ścianach wiszą portrety byłych rektorów Akademii Medycznej i Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, rozpoczynające się wizerunkiem profesora Franciszka Czubalskiego. Każdy z rektorów przedstawiony został w ceremonialnych szatach oraz insygniami. Berło rektorskie oznacza władzę, łańcuch godność pełnienia urzędu, a pierścień symboliczne zaślubiny rektora z uczelnią. Przebywając w sali Senatu Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, warto także zwrócić uwagę na kasetonowy sufit, na którym widnieją godła oraz loga ważnych jednostek uczelnianych. Bardzo się cieszę, że jest wśród nich znak rozpoznawczy Muzeum Historii Medycyny. Podczas zeszłorocznej Nocy Muzeów udało nam się wnętrze rektoratu pokazać w nieco innej kolorystyce. Efekt, muszę przyznać, okazał się miłą niespodzianką dla naszych gości. Opuszczamy teraz salę Senatu i spróbujmy wejść do gabinetu rektora, profesora Zbigniewa Gaciąga. Dzień dobry, Magnificencjo. Czy możemy zająć panu rektorowi chwileczkę?
Zapraszam.
Chcielibyśmy naszym gościom pokazać najważniejszy gabinet w murach naszego uniwersytetu i poprosić o kilka słów komentarza odnośnie spotkań odbywających się tutaj i wyposażenia tego wnętrza.
No, na pewno nie jest to najważniejszy może, ale na pewno istotny punkt w budynku, w którym się znajdujemy, czyli w rektoracie. To jest gabinet rektora od momentu powstania tego budynku, czy od roku 2000. Jego umeblowanie powstało jeszcze za czasów rektora Janusza Piekarczyka. Obraz, który wisi na ścianie, przedstawia Lucjusza Senekę młodszego, wychowawcę Nerona, którego uczeń zmusił do popełnienia samobójstwa. Ten obraz wisiał w rektoracie zawsze. Ja jeszcze jako młody lekarz pamiętam, gdy odwiedziłem pana rektora Pruszyńskiego, wówczas zwróciłem uwagę na ten ponury obraz, ale ponieważ on się kojarzy mi nieodłącznie z gabinetem rektora, w związku z tym poprosiłem, żeby wrócił na swoje miejsce, bo to jest też takie memento, które pokazuje, że należy dbać o swoich uczniów i właściwie ich wychowywać, gdyż Senekę do samobójstwa zmusił jego uczeń Neron.
To też swego rodzaju motto, które powinno przyświecać wszystkim nauczycielom w WUM-ie, iż należy dbać o uczniów, należy dbać o naszych uczniów. Co jeszcze mogę powiedzieć? To jest obecnie w epoce COVID miejsce rzadko używane do spotkań. Z powodów epidemicznych wykorzystujemy salę Senatu, czy przy mniejszej liczbie salę 102. Bardzo rzadko spotykam się tutaj, zwykle z pojedynczymi osobami, no, z grona najbliższych współpracowników. I oczywiście tutaj nieograniczony dostęp mają panie z biura rektora.
Panie rektorze, ale jak widzimy, klimat świąteczny corocznie jest zachowany.
Tak, choinka od lat ta sama. I były już pierwsze prezenty pod choinką.
To życzymy jak najlepszych i najbardziej wymarzonych prezentów. Ruszamy dalej ze spacerem. Magnificencjo, bardzo dziękujemy za czas i mamy nadzieję, że tegoroczne święta pomimo pandemii będą jak najbardziej udane.
To ja dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Wszystkiego tego życzę oczywiście.
Drodzy widzowie, z pewnością zauważyliście, że kilkakrotnie w poprzednich wypowiedziach użyłem terminu magnificencja. Zgodnie bowiem ze statutem uczelni, a przede wszystkim wielowiekową tradycją akademicką, rektorowi Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego przysługuje taki oto tytuł. Do licznych obowiązków rektora należy otwarcie roku akademickiego. Przenieśmy się zatem do auli, gdzie odbywają się zawsze na początku października te niezwykle podniosłe inauguracje. Aula wykładowa, do której Państwa za chwilę zaproszę, dedykowana jest wybitnemu specjaliście w chirurgii szczękowo-twarzowej i stomatologicznej profesorowi Januszowi Piekarczykowi. Pełnił on funkcję rektora Akademii Medycznej w latach 1999-2005. Jest ona w stanie pomieścić 1000 osób, a na potrzeby uczelnianej dydaktyki za pomocą przesuwanej ściany można też to olbrzymie wnętrze podzielić na dwie mniejsze sale wykładowe. W trakcie roku akademickiego odbywają się tu najważniejsze konferencje, akademie, promocje doktorów honoris causa, spotkania świąteczne społeczności uczelnianej, a także od czasu do czasu koncerty. Wszyscy jednak kojarzą to pomieszczenie przede wszystkim z inauguracjami roku akademickiego. Wówczas na widowni zasiadają przedstawiciele władz państwowych i Warszawy, inni rektorzy stołecznych uczelni, studenci oraz przyjaciele uniwersytetu. Podczas tego święta można usłyszeć słynną pieśń akademicką Gaudeamus Igitur oraz wysłuchać wykładu inauguracyjnego. Jest to także bardzo ważny dzień dla młodzieży studenckiej, której przedstawiciele biorą udział w immatrykulacji oraz mają możliwość usłyszeć przemowę swojego reprezentanta.
Na ścianach auli widnieją portrety znanych lekarzy i farmaceutów, zarówno polskich, jak i zagranicznych. To doktorzy honoris causa, czyli laureaci najbardziej prestiżowego wyróżnienia w świecie akademickim. Listę tę otwiera marszałek Piłsudski, który został wyróżniony tym tytułem przez Wydział Lekarski Uniwersytetu Warszawskiego blisko 100 lat temu w 1921 roku. Na liście doktorów honoris causa są także dwie panie, ginekolog profesor Ewa Radwańska oraz radiolog profesor Ewa Kulikowska. Po wizycie w Centrum Dydaktycznym nadszedł czas, byśmy przeszli wspólnie do kolejnego ważnego budynku, czyli do Centrum Biblioteczno-Informacyjnego, gdzie mieści się nasze muzeum uczelniane, a także Biblioteka Główna. Budynek powstał w 2012 roku. Mało kto pamięta, ale gmach ten mógł wyglądać zupełnie inaczej. Zachowane w zbiorach naszego muzeum niezrealizowane projekty architektoniczne z lat 90. XX wieku ukazują pomysły z wykorzystaniem klasycyzujących kolumnat oraz przeszklonych, futurystycznych nadziemnych korytarzy. Zaraz po wejściu do jego wnętrza wszystkich przybyszy wita kolejna galeria portretu rektorskiego. Na parterze biblioteki warto również zwrócić uwagę na dwie sale wykładowe. Jedna z nich poświęcona jest wybitnemu otolaryngologowi i byłemu dziekanowi Wydziału Lekarskiego profesorowi Antoniemu Dobrzańskiemu. Druga chirurgowi i bohaterowi tajnego nauczania w czasie II wojny światowej profesorowi Janowi Zaorskiemu. Skierujmy się teraz na pierwsze piętro, gdzie regularnie organizowane są wystawy o tematyce historycznej. Obecna ekspozycja poświęcona jest najwybitniejszemu lekarzowi XIX-wiecznej Warszawy, Tytusowi Chałubińskiemu. Poświęciliśmy w tym roku kalendarzowym wystawie już kilka filmów, które do obejrzenia są na naszej stronie internetowej. Z tego też powodu w dniu dzisiejszym skupmy się bardziej na architekturze wnętrza tego budynku, która jest niezwykle ciekawa. Nad naszymi głowami znajduje się przeszklony dach w kształcie piramidy. Także kolejne kondygnacje układają się w oryginalny układ schodkowy. Kręgosłupem łączącym trzy piętra budynku jest szyb, w którym wędrują książki z i do magazynów zlokalizowanych w podziemiach. Dzięki takim rozwiązaniom przestrzeń ta stanowi bardzo przyjemne i wygodne miejsce do pogłębiania wiedzy. Na koniec dzisiejszego spotkania chciałbym Państwa zaprosić na trzecie piętro budynku, by zaprezentować wspaniały widok na centrum Warszawy.
W tym miejscu, na tarasie widokowym, mając w tle wspaniałą panoramę z wieżowcami Warszawy, chciałbym Państwa zaprosić na kolejne odcinki cyklu naszych filmów, które poświęcać będziemy innym budynkom na terenie kampusu Banacha, na terenie kampusu Lindleya i tak naprawdę w całej Warszawie. Do zobaczenia!